Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Rozdział drugi. Pewnego dnia, w czerwcu roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, przyszedł do mnie miejscowy uradnik i powiedział mi, że cesarz Mikołaj został pozbawiony tronu, że w Rosji jest rewolucja, że teraz jest wolność i republika i zacznie się raj na ziemi, że wszystkie pieniądze z kazny zabrali i rozdają ludowi i że wszyscy będą bogaci. Pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy na wieść o tych wszystkich przewrotach, była taka, żeby natychmiast opuścić granice tego nowego raju ziemskiego i przedostać się gdzie bądź do innych krain. Istotnie, wszelkie władze zmiękły i osłabły zupełnie. Po prostu przestały być czynne. Pożegnałem swoich gospodarzy i całą ludność wioski Li-Cza-Cheń. Ale mogę bez przechwałek powiedzieć, że mnie żegnano ze łzami w oczach. Wynająłem następnie czółna i brzegiem Bajkału wyruszyłem na południe, a później znów nieco na północ do Zatoki Prowalskiej i ujścia rzeki Sekengi. Rzeką dotarłem do Kiachty, a potem do Urgi. W ten sposób znalazłem się w granicach Republiki Chińskiej. Jakiś czas przesiedziałem w Chinach, skąd wyjechałem do Japonii. Cel mój był ten, by siąść na jakiś okręt angielski lub inny i tą czy ową drogą dotrzeć do Europy, by zamieszkać w Szwajcarii albo w innym państwie neutralnym. Świat chiński i japoński bardzo mnie zaciekawił i gdybym nie był tak żądny powrotu do Europy, chętnie bym oddał się badaniu tutejszych stosunków. Widziałem tam dużo rzeczy godnych uwagi, ale po większej części są one powszechnie znane, gdyż wielu podróżnych dziwy te opisywało. Innym razem opowiem wam szczegóły mego pobytu w państwie niebieskim i w krainie wschodzącego słońca. Tu wspomnę jedynie o małej wycieczce, którą, będąc w Japonii, uczyniłem w towarzystwie kilku innych cudzoziemców na wyspę Rakashimę. Z Yokohamy, gdzie jakiś czas przepędziłem, przeniosłem się do Hakodate, głównego portu wyspy Jezo, gdyż mówiono mi, że w najbliższym czasie odjeżdża stąd okręt angielski do Indii. W odległości najwyżej dwunastu kilometrów od Hakodate leży niewielka wyspa Rakashima. Zewnętrznie niczym szczególnym ona się nie odznacza, ale ma jakąś niezbadaną dotychczas tajemnicę, czy to gleby, czy klimatu, która sprawia, że ludzie urodzeni na tej wyspie żyją odwiecznie i nigdy nie umierają. Po prostu nie są w stanie obliczyć, ile lat przeżyli na świecie.
Jest ich na wyspie koło tysiąca osób, mężczyzn i kobiet. Dawniej było ich więcej, ale ci, którzy się przenieśli na ląd albo na sąsiednie wyspy, rychło umierali. Pozostałych instynkt samozachowawczy powstrzymuje od wyjazdu i za nic w świecie Rakashimy opuścić nie chcą. Trafiają się zresztą osobniki znudzone tym jednostajnym, odwiecznym istnieniem, osobniki spragnione końca. I ci czasami wyjeżdżają do Hakodate lub gdzie indziej, przeczuwając, że znajdą tam rychły odpoczynek w grobie. Ludność przedstawia typ mieszany. Są małego wzrostu, jak Japończycy, ale krępi, jak Ainosy. I jak oni mają ciemną cerę i wielkie brody, najczęściej szpakowate, a czasami prawie białe. Ci ludzie nieśmiertelni wyglądają na osoby lat pięćdziesięciu, pięćdziesięciu pięciu i już tej formy nigdy nie zmieniają. Jest to niby edycja ne varietur. Żyją sobie spokojnie z połowu ryb, pereł, z wyrobu szkatułek, lalek, zabawek, które toczą z drzewa, laki, muszelek, tkaniny. Rolnictwa nie uprawiają, gdyż chleb i ryż dostają od sąsiadów za swoje towary. Natomiast hodują kozy i owce, których mlekiem i serem się żywią. Przypuszczałem, że ludzie, którzy tyle nieskończonych lat żyją na ziemi, muszą mieć nadzwyczajne wspomnienia, doświadczenie bogate, mądrość niezgłębioną. Niestety, zarówno ja, jak i moi towarzysze rozczarowaliśmy się boleśnie. Czas przestał dla tych ludzi istnieć. Wskutek nieustannego ich trwania, czas stał się dla nich kategorią zgoła niewyczuwalną. Żyli poza czasem. Nie istniało dla nich ani wczoraj, ani jutro. Zaledwie jak przez mgłę pamiętają dzień poprzedni. Nie wiedzą o niczym, ani co do siebie, ani co do swojego rodowodu, bytu, stanowiska. Roboty swoje wykonywają mechanicznie, jakby cudzą ręką. Zatracili wszelką ciekawość, wszelkie pożądanie, wszelką namiętność. Robią wrażenie ludzi niemłodych, ale rześkich i zdrowych. O ile ktoś zachoruje, w ciągu dwóch, trzech godzin wraca do zdrowia sam przez się. Pomimo tę rześkość pozbawieni są wyobraźni, zdolności do podziwu, uczuć erotycznych. Nie umierają, ale też nie rodzą się zupełnie. Nie oczekują niczego, nie spodziewają się żadnej przemiany, żadnej przyszłości. Życie ich jest jednostajne, bez smutku i bez radości, bez cierpień i bez upojeń. Są jednak niezmiernie do życia przywiązani i o śmierci wiedzą tylko z opowiadań i tych wypadków, gdy jakiś obcy wśród nich zamieszka i umrze.
Rząd japoński mało się nimi zajmuje, ale kilku urzędników zawsze tu przebywa, którzy reprezentują państwo. Owóż dla tych obcych klimat jest dziwnie szkodliwy i zazwyczaj umierają przedwcześnie. Nam, którzyśmy tu na dwa dni przybyli, powietrze wydawało się szczególnie duszne i niezdrowo upajające. Taką jest wyspa Rakashima i jej mieszkańcy. Po dwóch dniach wróciliśmy do Hakodate. Jeden z podróżnych, pastor anglikański, gdyśmy z politowaniem mówili o smutnym losie tych ludzi, zauważył: przekonaliśmy się, że nie umierać to nie znaczy być nieśmiertelnym. Brak cierpienia jest nieszczęściem nie mniejszym niż samo cierpienie, a kto nie przewiduje śmierci i kresu, tego życie jest pozbawione wszelkiej pobudki do życia. Śmierć jest to wielkie i mądre prawo boskie i stanowi najkonieczniejszy warunek istotnego życia. Z Hakodate nazajutrz odpływał niewielki statek angielski Return, który jechał na wyspę Cejlon. Siadłem na ten okręt, przypuszczając, że z Cejlonu prędzej czy później dostanę się gdzie bliżej Europy. Pogodę mieliśmy bardzo piękną i byliśmy wszyscy przekonani, że dojedziemy na miejsce szczęśliwie. Istotnie, aż do Singapur losy nam sprzyjały. Również bez zdarzenia przepłynęliśmy cieśninę między wyspami Andamańskimi i Nikobarskimi. Nie więcej jak sześć do siedmiu stopni równikowych dzieliło nas od Cejlonu, gdy nagle stanęliśmy nad brzegiem zagłady. Po Morzu Indyjskim krążyły przed paru laty korsarskie okręty niemieckie, które ściśle biorąc zostały już wszystkie zniszczone, ale tu i ówdzie pozostawiły one miny podwodne bardzo niebezpieczne dla pływających statków. Trafiały się też, choć rzadziej w tych stronach, łodzie podwodne, ale nie łódź podwodna nas zgubiła, tylko zabłąkana mina. W pobliżu Cejlonu na taką minę wpadliśmy niespodzianie. Okręt zaczął się chwiać i w wodzie pogrążać. Byliśmy gotowi na śmierć. Niewielu nas było. Razem z załogą koło sześćdziesięciu osób. Mieliśmy dwie łodzie ratunkowe. Kapitan nasz na jedną chwilę przytomności nie stracił. Natychmiast kazał łodzie spuścić na wodę i wszyscy po kolei zaczęli skakać z pomostu do czółen. Obliczywszy, przekonaliśmy się, że pozostało nas czterdzieści jeden osób. Reszta widać utonęła. Podzieliliśmy się na dwie grupy. W jednej łodzi było dwudziestu ludzi, w drugiej dwudziestu i jeden. Ja znalazłem się w tej drugiej.
Wyspa Cejlon była już niby we mgle widoczna i wszystko zapewne dobrze by się skończyło, gdyby nie to, że naraz szaleć zaczęła straszliwa burza. Łodzie nasze się rozłączyły. Jedną falę poniosły na wschód, jakby ku wyspom andamańskim, drugą, w której byłem ja, na południo-zachód. Kołysana wiatrem, wstrząsana bałwanami morskimi, nasza łódź coraz napełniała się wodą i znów przeczuwaliśmy, że nam śmierć zagraża. Ale może i to byśmy przetrwali, gdyby nie rafa podwodna, o którą naraz łódź nasza uderzyła i strzaskała się na szczęty. Ostatnia nasza godzina nadeszła. Znalazłem się na bezgranicznej toni fal, bez żadnego oparcia. Nikogo z moich towarzyszów nie mogłem dostrzec ani w pobliżu, ani z dala. Widocznie oderwało mnie od nich i byłem dość daleko. Instynkt kazał mi się uchwycić kawałka strzaskanej łodzi. Byłem na świecie bezwzględnie sam jeden, jak w swoim czasie Odyseusz. Szczątki naszej łodzi widziałem rozproszone. Tu jej boki, tam dno, ówdzie deski pojedyncze, lina, wiosła. Dopłynąłem do liny i przywiązałem nią siebie do tej części rozbitego czółna, która dotąd była moim oparciem. Burza już od piętnastu minut ucichła i mogłem to wszystko czynić z pewną swobodą. Chwyciłem też wiosło i tak starałem się płynąć w kierunku, który powierzyłem instynktowi. Byłem przekonany, że nie zginę. Wkrótce też ujrzałem gęsty tuman, który niewątpliwie był wybrzeżem jakiegoś lądu lub wyspy. Sześć lub siedem godzin aż do wyczerpania wiosłowałem, by się do tego brzegu dostać. Na koniec, dzięki składając Bogu, znalazłem się na piaszczystym cyplu nieznanego mi kraju. Odwiązując się i grzejąc na słońcu przemokłe szaty i przemokłe ciało, patrzałem wokoło zaciekawiony, co mię tu oczekuje. Cypel był długi, może na ćwierć kilometra. Żadną trawą ani krzewem nie porosły. Był zupełnie płaski, jak i część lądu, którą mogłem dostrzec w dalszym jego ciągu. O drugie ćwierć kilometra zaczynał się grunt podnosić i krajobraz, gęstym lasem porosły, był pagórkowaty. Dalej zaś dostrzegłem wcale wysoką górę, mającą do sześciuset metrów wysokości. Zdaje się, że na szczycie tej góry widniały jakieś zabudowania, ale było zbyt daleko, bym coś mógł twierdzić na pewno. Byłem zresztą bardzo zmęczony i oczy mi się kleiły. Nadto upajał mnie dziwnie zapach hiacyntów, migdałów i kwiatu cytrynowego, zapewne z tych lasów idący. Osuszywszy nędzne moje łachmany, ubrałem się na nowo i poszedłszy nieco głębiej w wybrzeże, znużony usnąłem kamiennym snem człowieka, który w jednym dniu uległ dwa razy rozbiciu okrętu i łodzi.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.